Pokolenia 68, w której udział wezmą pani Bettina Röhl, autorka filmu, także autorka książki pod tym samym tytułem, w której opisuje dzieje swoich rodziców Ulrike Meinhof i Rainera Klausa Röhla, założycieli, wydawców i redaktorów pisma Konkret, które było w latach 60. najbardziej poczytnym pismem studenckim w Niemczech Zachodnich, pismem, które przygotowało ideowo rewoltę 68 roku. Oprócz tego w dyskusji weźmie udział pani profesor Jadwiga Staniszkis, socjolog, wykładowca m.in. Uniwersytetu Warszawskiego, która w 68 roku po tych wydarzeniach marcowych trafiła do więzienia i zna z autopsji wielu bohaterów tamtych wydarzeń. Kolejnym gościem, rozmówcą naszym będzie redaktor Piotr Bratkowski z tygodnika Newsweek Polska, krytyk literacki i muzyczny, znawca subkultur młodzieżowych, znawca pokolenia 68 oraz redaktor Piotr Semka z dziennika Rzeczpospolita, który pisał wiele tekstów o problematyce niemieckiej, także o potrzebie rozliczenia się z przeszłością, a dzisiaj w Niemczech także pada pytanie o rozliczenie się z wydarzeniami 68 roku. Oczywiście pretekstem do tego naszego dzisiejszego spotkania jest przypadająca w tym miesiącu 40. rocznica wydarzeń z 68 roku. Żeby nie przedłużać, ponieważ jest już dość późno, a dyskusja, mam nadzieję, będzie bardzo ciekawa, to zapraszam Państwa do obejrzenia filmu.
Rok 1960.
Urlaub in Bulgarien 1960.
Urlop w Bułgarii.
Die Journalistin Ulrike Meinhof mit ihrem Mann, dem Konkretverleger Klaus Rainer Röhl.
Dziennikarka Ulrike Meinhof i jej mąż Klaus Rainer Röhl, wydawca pisma Konkret.
In der Anti-Atom-Bewegung hatten sie sich kennengelernt.
Poznali się w 1958 w ruchu antyatomowym.
Zu dieser Zeit sind beide illegale Kommunisten.
Oboje są komunistami działającymi na rzecz nielegalnej FNRF Komunistycznej Partii Niemiec.
Für das politische Engagement des Ehepaares zahlt Ost-Berlin zuletzt bis zu 1000 D-Mark monatlich.
Berlin Wschodni płaci im za polityczną aktywność co miesiąc 40 tysięcy marek zachodnich.
Der Erfolg von Konkret? Eine Mischung aus Unterhaltung, Sex und Politik.
Na sukces pisma Konkret składa się mieszanka rozrywki, seksu i polityki.
Ulrike Meinhofs radikale Kolumnen bilden das Herz der Zeitschrift.
Centralne miejsce zajmują radykalne felietony Ulrike
Klaus-Rainer Röhl kümmert sich um die Verpackung.
Das Besondere war ihr Umgang mit Menschen.
Meinhof. Klaus Rainer Röhl troszczy się o opakowanie.
Konnte wirklich Leute überzeugen mit so einem Art von Lächeln.
Miała specjalną umiejętność obcowania z ludźmi. Potrafiła zjednywać sobie ludzi szczególnym rodzajem uśmiechu.
Ein Gefühl der Solidarität mit den Verletzten, mit den Beleidigten,
Łączyło nas silne poczucie solidarności ze skrzywdzonymi i poniżonymi tego świata.
das hat uns gemeinsam verbunden.
Eine Kolumnistin wie Ulrike Meinhof und ein Schreiber wie Röhl, die sind überzeugend für Leute, die Vorbehalte gegen Kommunisten haben.
Tacy ludzie jak felietonistka Ulrike Meinhof czy pisarz Rainer Röhl potrafią zjednywać dla sprawy osoby mające zastrzeżenia do komunizmu. Zabawa w komunizm. Ulrike Meinhof, Klaus Rainer Röhl i prawdziwe korzenie nowej lewicy. Film Bettiny Röhl.
Chciałbym oddać głos bohaterce, którą żeście Państwo przez chwilę mogli oglądać na ekranie podczas tego filmu. To była jedna właśnie z tych dwóch małych bliźniaczek, które się w pewnym momencie tam w tej willi w Blankensee pojawiły. Pani Bettina Röhl, autorka oglądanego przez nas filmu i książki, o której była mowa. Chciałbym, żeby pani Bettina podzieliła się z nami swoimi uwagami, wrażeniami na temat pokolenia 68. Ona wiele w tej chwili w Niemczech publikuje na temat duchowego i intelektualnego dziedzictwa owego pokolenia. Między innymi także w Polsce głośnym echem odbiły się jej publikacje na temat byłego ministra spraw zagranicznych Niemiec Joschki Fischera. I pani Bettino, prosimy do nas. I chciałbym też zadać takie pytanie, ponieważ z jednej strony jest to film polityczny, ale z drugiej strony przedstawia pewien dramat rodzinny. Pani tutaj mówiła, że były dwa główne tematy, które dominowały na łamach Konkretu, właśnie na zmianę, polityka i seks, seks i polityka. I jakie są dzisiaj, po 40 latach właśnie owoce z jednej strony tej rewolucji politycznej, a z drugiej strony rewolucji seksualnej, tych dwóch filarów, na których opierało się pismo redagowane przez pani rodziców?
Czy to działa? Also, ich spreche auf Deutsch. Guten Abend, meine Damen und Herren.
Und guten Abend, lieber Fronda Verlag und auch meine Übersetzerin Ewa Stefanska.
Witam Państwa, będę mówiła po niemiecku.
Ich bedanke mich, dass Sie so zahlreich gekommen sind und ich bedanke mich auch besonders beim Fronda Verlag, dass er mich nach Warschau eingeladen hat. Es ist das erste Mal, dass ich in Warschau bin und das ist für mich schon sehr spannend.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję za przyjście na debatę. Dziękuję także przede wszystkim wydawnictwu Fronda, które wydało moją książkę.
Den Film, den Sie eben gesehen haben, da habe ich ein kurzer Ausschnitt eigentlich meines Buches. Sie haben meine Eltern gesehen, Ulrike Meinhof und Klaus-Rainer Röhl, und Sie haben auch den kommunistischen Funktionär gesehen, Manfred Kapluk, und ich möchte ein paar Worte dazu sagen.
Widzieli Państwo przed chwilą film. Jest to mały wycinek obrazujący moją książkę. Poznali Państwo moich rodziców, Ulrike Meinhof i Klausa Rainera Röhla oraz ich oficera prowadzącego z KPD, Manfreda Kapluka, o którym chciałabym powiedzieć kilka słów.
Meine Eltern hatten, wie gesagt, das haben Sie gesehen, die Zeitschrift Konkret, die im Osten geplant war, also in der DDR, und es war niemand Geringeres als Erich Honecker, der diese Zeitschrift Konkret zusammen mit den Studenten in Hamburg, also mit meinem Vater damals, geplant hat. Das ist schon wichtig, es war nicht irgendeine kleine Zeitung, sondern es war sehr hoch aufgehängt. Man wusste auch in Moskau von diesem Projekt und dementsprechend erfolgreich ist diese Zeitung gestartet.
Moi rodzice założyli, prowadzili pismo Konkret, które, jak Państwo widzieli, zostało wymyślone na wschodzie, zostało zaakceptowane przez Ericha Honeckera. Także w Moskwie wiedziano o tej inicjatywie. Nie było to jakieś podrzędne pisemko, tylko szeroko zakrojona akcja.